Krzesiwo. Dawno, dawno temu był sobie pewien żołnierz. Był on młody i bardzo urodziwy. Pewnego dnia wraca po wojnie do domu, szczęśliwy, że przeżył. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Maszerował on z szablą u boku. Po jakimś czasie nagle na swojej drodze spotkał odrażającą czarownicę.
Dobry wieczór, żołnierzu. Jaką masz ładną szablę i jaki duży niesiesz plecak.
Dobry wieczór. To bardzo miłe z twojej strony, stara czarownico. Czarownica schlebiała mu, a jego radość rosła. Nie zdawał sobie sprawy z tego, że powinien być raczej zaniepokojony.
Prawdziwy z ciebie żołnierz. Z tym plecakiem i z tą szablą. Ktoś może wziąć cię za lorda. Powiedz no, czy chciałbyś mieć tyle pieniędzy, ile tylko sobie zapragniesz?
Eee, tak, ale jak? Czarownica schlebiała mu, a jego radość rosła. Nie zdawał sobie sprawy z tego, że powinien być raczej zaniepokojony. Wskazała ona na drzewo na skraju lasu i kazała mu spojrzeć w jego stronę.
Czy widzisz to duże drzewo? Jest one w środku puste, a na samej górze jest otwór, przez który możesz się przecisnąć, a kiedy zejdziesz na dół...
Eee, drzewo? Ale co ja będę robił w tym drzewie?
Tak, drzewo! Przed wejściem do środka przewiążę cię liną. Jak tylko zawołasz, wyciągnę cię z powrotem. W środku drzewa jest dużo złota. Musisz mi uwierzyć.
Żołnierz nie do końca w to uwierzył i uniósł brwi. W środku drzewa jest złoto? Jak to możliwe? Czarownica zaczęła mu wszystko tłumaczyć.
Jak będziesz w środku, zobaczysz salę. Oświetlają ją latarnie, tak więc jest wystarczająco jasna. Od lewej do prawej zobaczysz trzy pary drzwi. W środku zamków będą klucze. A czy wiesz, co ujrzysz w pierwszym pomieszczeniu? Będzie tam duża skrzynia na środku pokoju. Ale uważaj na psa, który stoi na straży przy tych drzwiach.
Pies, powiadasz? Żołnierza zżerała ciekawość.
Pies ma wielkie oczy. Ale nie obawiaj się, ja mam niespodziankę.
Czarownica wyciągnęła niebieski fartuch.
To ci się przyda,
Powiedziała z uśmieszkiem na ustach.
Posadź tego psa na tym fartuchu, a nie będzie cię on zaczepiał.
Czarownica kontynuowała opowieść o swoim planie. Jak znajdzie on całą masę miedzianych i srebrnych monet.
Uważaj jednak na psa, co będzie deptał ci po piętach. Ma on oczy wielkie jak koła młyna.
Wyjaśniła mu, w jaki sposób ma użyć fartucha i że będzie mógł później wziąć wszystkie monety dla siebie. Żołnierz ucieszył się i pomyślał. To wcale nie takie trudne, naprawdę łatwizna. Ale czego ode mnie oczekujesz? Domyślam się, że chcesz coś w zamian.
Jedyne, czego pragnę, to stare krzesiwo. Moja prababka zapomniała je tam, kiedy ostatnio tam była.
Zawiąż w takim razie linę wokół mojej talii. Tak więc czarownica przewiązała linę wokół jego talii i zaczął on wspinać się na drzewo, nie patrząc za siebie. Wszedł do środka drzewa, do sali, w której latarnie wisiały na każdej ze ścian. Żołnierz szedł dalej, by wykonać plan i zobaczył siedzącego na skrzyni psa. Wyglądasz na miłe stworzenie! Żołnierz podniósł psa i ułożył go do snu. Położył się on na fartuchu i nie wydał żadnego dźwięku. To było łatwe! Żołnierz rozejrzał się. Gdy zebrał wszystkie monety do swojej torby, udał się do kolejnego pokoju, by uradować starą wiedźmę. Tak jak ostrzegała, był tam pies o wielkich oczach. Oczy były tak wielkie, że żołnierz był zdumiony. Wziął on psa i położył go na fartuchu, lecz gdy otworzył skrzynię, zapragnął jeszcze więcej. W środku skrzyni żołnierz zobaczył srebrne monety, dlatego też pozbył się wcześniej zebranych miedzianych monet. Srebro jest lepsze od miedzi! Żołnierz opróżnił swoją torbę z miedzianych monet, aby napełnić ją odnalezionymi właśnie monetami srebrnymi. Wow! Rzeczywiście ten pies miał dużo większe oczy niż się tego spodziewał. Tak wielkie, że był on jeszcze bardziej zdumiony. Wziął psa, posadził go na fartuchu i otworzył skrzynię. Widząc, co jest w środku, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Złoto? Złoto!
Było tam tak dużo złota, że od razu wyciągnął z torby srebrne monety, wyrzucił to, co wcześniej zebrał i wypełnił torbę złotymi monetami. Wyciągnij mnie! Czarownica wciągała go na górę, a on tymczasem trzymał stare krzesiwo. Gdy dotarł na powierzchnię, próbowała ona mu je wyrwać z rąk. Do czego ci potrzebne to stare pudełko?
To nie jest twoja sprawa.
Powiedz albo...
A! Nie! Oszukałeś mnie!
Haha! Do zobaczenia nigdy, stara wiedźmo! Tego dnia żołnierz dotarł do miasta, w którym znalazł najlepszy pokój, jadł najlepsze jedzenie, miał wszystko, czego zapragnął. Po jakimś czasie żołnierz został uznanym dżentelmenem. Ludzie opowiadali mu o dobrych stronach tego miasta, o ich królu i o czarującej księżniczce, jaką była jego córka. Czy mogę ją zobaczyć? Dlaczego? Nie, nie możesz! Król nie życzył sobie, by ktokolwiek ją widział. Mieszkała ona w ogromnym zamku wykonanym z miedzi. Ale dlaczego? Król przewidział jej małżeństwo z żołnierzem i wcale mu się to nie spodobało. Nie rozumiem, dlaczego żołnierz nie może być odpowiednim kandydatem. Żołnierz był zamożny dzięki swojemu bogactwu, jednak wydawał on zgromadzone pieniądze, a żadnych nie zarabiał. Ze względu na jego nierozsądne wydawanie zostało mu tylko kilka monet i musiał przeprowadzić się na małe poddasze. Siedział on w swoim pokoiku na poddaszu i zszywał sobie buty. W pokoju było ciemno, gdyż był już tak biedny, że nie starczyło mu nawet na zapalenie świecy. Tego jest już dla mnie za wiele. Nagle przypomniał sobie o krzesiwie. Przypomniał sobie także, że ma małe kawałki drewna. Uda mi się rozpalić ogień i w ten sposób przetrwam noc. Otworzył więc krzesiwo i próbował wykrzesać płomień. I jak tylko to zrobił, pojawił się pies. Stał on na baczność, patrzony w niego. Czego sobie życzysz, mój panie? Zaproponował mu on swoje usługi. Przepraszam bardzo, co masz na myśli? Jestem do twojej dyspozycji. Możesz poprosić o wszystko. Cokolwiek zapragnę? Naprawdę cokolwiek? Żołnierz był zachwycony. Zastanowił się chwilę i powiedział z radością. Idź, piesku, i przynieś mi pieniądze.
Pies zniknął, a kiedy pojawił się ponownie, w pysku trzymał torbę pełną monet. Tak więc żołnierz powrócił do swojego dawnego życia dzięki diamentom i złotu. Czuł się jednak samotny i zapragnął mieć żonę. Wiem, że jest środek nocy, ale pragnę zobaczyć księżniczkę. Bardzo chciałbym ją ujrzeć. I zanim żołnierz zdążył dokończyć zdanie, pies w mgnieniu oka był z powrotem. Na podłodze leżała śpiąca księżniczka i poczuł się on bardzo szczęśliwy. Zaraz następnego dnia, według planu żołnierza, księżniczka obudziła się i powiedziała, że miała sen. Jaki to był sen?
Był w nim pies i żołnierz. Tak myślę. Gdy spałam, pocałował mnie on. To był tylko sen, nic więcej.
Król zatroskany zmarszczył brwi. Wyznaczył następnie służącą do pilnowania córki, by przekonać się, czy był to tylko sen, czy ktoś snuje spisek. Żołnierz zapragnął ją jeszcze raz zobaczyć, więc powiedział swojemu psu, aby ponownie ją przyprowadził. Pies zabrał księżniczkę w mgnieniu oka, ale nie wiedział, że służąca była szpiegiem. Nie zwlekając ani chwili, ruszyła ich śladem, podążając za nimi aż do domu w mieście.
Teraz już wiem, że to nie był tylko sen. I zrobię wszystko, by uwolnić ją z ich rąk. Narysuję kredą krzyż na wszystkich drzwiach.
Służąca tak też zrobiła, a my doskonale wiemy dlaczego. Pies jednak przejrzał jej mądry plan i narysował krzyże na wszystkich innych drzwiach. To był jego plan. Wcześnie rano król i królowa, służąca i wszyscy oficerowie poszli zobaczyć, gdzie znajduje się księżniczka. Czy to tu? Czy jest ona w środku?
Nie, mój drogi mężu, jest ona tam.
Było bowiem tak dużo krzyży na wszystkich drzwiach, że żołnierze i straż byli zmieszani i zaczęli krzyczeć. Królowa jednak była mądra i przyszyła wcześniej woreczek z ziarnem do sukni na plecach swojej córki. Ziarno wypadało i wskazało drogę do miejsca, gdzie się ona znajdowała.
Tam jest.
Królowa wskazała szlak z ziaren i straż weszła do środka. Aresztowali oni mężczyznę, który próbował się ukryć. Za swoje przewinienie został skazany na śmierć, ale zanim do tego doszło, wziął ostatni wdech.
Zazwyczaj przed śmiercią winowajca ma jedno ostatnie niewinne życzenie. Chciałbym rozpalić ognisko. Jako że król nie mógł mu tego odmówić, wyciągnął on pudełko z krzesiwem i rozpalił ogień. Pojawił się pies i stanął obok niego. Żołnierz uśmiechnął się, gdyż wiedział, że ten tak uczyni. Wiedziałem, że będziesz! To prawda, jak zwykło się mówi, że pies jest najwierniejszym przyjacielem człowieka. Pies zaczął warczeć i szczekać, a wszyscy zaczęli uciekać. Król i królowa również próbowali zbiec, jednak pies stanął im na drodze. Jesteś niedobrym czarodziejem! Co? Co to za rasa psa? Wasza wysokość, proszę mnie wysłuchać. Nie jestem zwykłym człowiekiem. Jestem po prostu zakochany w twojej córce. Przyznaję, że użyłem krzesiwa, by zobaczyć się z księżniczką. Lecz nie chciałem nikogo skrzywdzić. Jakie krzesiwo? Tak, wasza wysokość. Pewna stara wiedźma je chciała, ale uznałem, że wykorzysta je do podłych celów. Pokonałem ją i zachowałem krzesiwo dla siebie. Czy obiecujesz dbać o szczęście mojej córki bez pomocy tego krzesiwa? Król i królowa ujrzeli w jego oczach prawdziwą miłość. Księżniczka uśmiechnęła się, gdyż pomyślała, że to właśnie ten jedyny. Była pod wrażeniem jego odwagi. Czy obiecujesz dbać o szczęście mojej córki bez pomocy tego krzesiwa? Ja będę przynosił jej szczęście. Będę ciężko pracował i spełnię każde jej życzenie. Natychmiast zniszczę to krzesiwo. W ten oto sposób żołnierz został władcą i wiódł dostatnie życie wraz z żoną i z zaczarowanymi psami.